Jajeczka, marcheweczka. Witam się z wami w kolejnym vlogmasie. I właśnie będę robić wymagające śniadanie. Płatki z mlekiem. No. Ale to głośno idzie. Bajki idą głośno, bo Zdzisek jeszcze hałasuje. Mleko sobie muszę kupić. Mama jedzie rozrobić sobie już jakieś zakupy świąteczne. No mi by to też się przydało, ale nie mam żadnej listy. Ale kupię sobie rzeczy do pierogów i do pierniczków, więc może coś zrobię już teraz przez weekend. Odezwę się później, jak to będzie ciszej. Vlogmasy to jednak zapełniają, zapełniają tą pamięć w tym telefonie bardzo szybko. Jezu, nawet komputer mam brudny. Wszystko w tym domu jest brudne, powiem wam. Fuj! Kupaćkany jakiś. Nie ma miejsca już, koniec vlogmasa. Kto, co mi to wysłał? No, ja już w aucie, jadę. <laughs> Powiedziałam mężowi, mam już dla ciebie prezent na gwiazdkę. Oj, tak. Ale ja mówiłem, że ja nic nie chcę od ciebie. Bo nie robimy sobie ogólnie. A ja mówię, no i właśnie to dostaniesz. A on nic się nie... A ja mówię, pozew o rozwód. Bawcie z dziećmi w szkołę jest strasznie z tego powodu. Nie, w sklep i coś tam w kolorowanie. Bardzo zadowolony jest. No ale co ja mam powiedzieć? Jadę teraz na zakupy, przyjadę. Jest taki burdel w domu, że to jest nie do pomyślenia, no. Bur... Jakbyście weszli, to byście nie wierzyli w to, co się dzieje w tym. Ja nie wiem, jak ktoś... A pranie? To my już nic w szafie nie mamy, tylko wszystko leży na ziemi w garderobie. Więc pierwsze przychodzę, biorę się, zrobię zupę im pomidorową, sprzątam cały dół. Oni schodzą na dół, wyślę ich na spacer, niech bierze dzieci, niech idą się przejść z tym psem i idę na górę ogarniać. No i tak mi zejdzie cały dzień i muszę grzyby zamoczyć, żeby jutro pierogi robić. No i takie życie, no. Dobra, jadę. Jadę po mamę, zabieramy ich auto i jedziemy. Kupiłam takie, zobaczcie, mm, posypki waflowe do pierniczków. Kupiłam też takie pastelowe pisaki.
Grzyby do zupy grzybowej, jak i do mm, pierogów. Zważę, zobaczymy, ile mi tam tego wyjdzie. Pietruszkę też kupiłam, kupiłam sobie rajstopy, lukier też. Do, o, moja mama. Kradziejka jaja. Ogólnie pokupowałam różne rzeczy, mama do mnie dzwoniła, bo kradli, okradła mi jajka. Kupiłam sobie zapas też z Lloyda tych herbatek. Ta, tą nie miałam jej jeszcze. Grzaniec zbójnicki mam jakiś na ogniu i zbójnicki tra... Nie, to jest to samo. A oprócz tego jest jeszcze ten żółty, kozacki, on jest pyszny. Tych nie, tego nie piłam. Ten malinowy też jest dobry, tego nie piłam, więc zobaczymy. Zaraz sobie zresztą zrobię. Kupiłam sobie do pierogów i do uszek. Antoś, przycisz masło, wiecie, no grzyby, do y, tego różne tam rzeczy do dekorowania. Ale Antoś, bardzo głośno to idzie. Pisaki, wiecie, żeby dzieci sobie podekorowały. No i robię zupkę y, pomidorową. Y, mąż poszedł z psem. Dalej sprzątam. Powoli wjeżdżają pałem. Mój mąż się bawi w policjantów z dziećmi. <laughs> Nie wierzę. Co on mi tu ładu, ład załadowanie urządza? Mi się też rozładuje. I teraz biorę się za dół. Na dole nie mam tak dużo, ale muszę porządnie umyć podłogę, bo jest w tragicznym stanie. Nie wiem w ogóle po co. Aha, dobra, jeszcze muszę umyć schody, ale to pierwsze muszę je pozamiatać porządnie, więc biorę się za to.
Tata ma na większą.
Dla ciebie nie ma.
Ej.
Jedz, Laurcia, co ty robisz?
O.
Miałam wam pokazać lampki. Tak to wygląda. No, za szybko mrugają. No ale, no trudno. Ale z zewnątrz ładnie wyglądają, wiecie, z daleka. Ale z daleka jakby policja, wiecie, <laughs> koguty. No ale trudno. W przyszłym roku kupi się takie same, tylko bez mrugania, a te mrugające da się na choinkę i będzie. Tak to wygląda. dziesięć metrów mamy tego, że z każdej strony widać. No, no ale wolałabym bez... Wiecie, no myślałam, że to takie będzie, wiecie, delikatne takie iskrzenie, a to tak naparza, że szok. No ale trudno.
Tak to wygląda. Hmm. Nie jakoś źle, ale ja wolę jak nie mruga. Hejka, hejka, tata wraca ze spaceru. Dobra, to się potem przywitam, bo teraz będzie wytrzeć psa, bla, bla, bla. Dobra, robimy śniadanie, bo tata wraca. No i taki plan jest na dzisiaj, że teraz to ogarniam, potem mam naleśniki na obiad. E, ogarniam dzisiaj pranie na górze. No niedziela, ale muszę, nie, muszę. Nie zamoczyłam sobie wczoraj tych grzybów, bo stwierdziłam, że i tak będę te pierogi robić jutro. Dzisiaj będziemy robić pierniczki e, i e, jutro te pierogi. Jutro jadę z mężem na zakupy świąteczne, także wieczorem sobie muszę listę zrobić. Jutro, pojutrze pojadę na te zakupy. Jutro albo pojutrze, może pojutrze. We wtorek, bo już w czwartek Wigilia, więc wtorek, środa, żebyśmy ogarnęli zakupy. I co jeszcze? No to, to jutro jak te pierogi, to jeszcze jutro pomaluję komodę. Pierwsze pomaluję komodę, a potem będę robić te pierogi. Tak, jutro pomaluję komodę. Taki jest plan i tak będzie. Rano od razu, tylko muszę dzisiaj to pranie ogarnąć. I będzie super, będzie to tak fajnie zaplanowane, a wtorek, środa już, nawet w środę już sobie ryby zrobię, bo mama mi mówiła, że mogę sobie te ryby po tajsku i tak dalej zrobić nawet dzień przed Wigilią i, yy, i spoko. W Wigilię tylko usmażę sobie normalnie dorsza, bo my karpia nie. No i, i ciasta. Kurde, to nie wiem, czy ja nie... Chociaż środa, w czwartek Wigilię. Nie, to musimy jutro jechać na te zakupy świąteczne, bo ja już muszę we wtorek piec i tak dalej. To znaczy w środę będę piec, no ale żeby już się przygotować. To znaczy jedno ciasto, które mam do zrobienia, to będę robić chyba w pierwszy dzień świąt, a to drugie ciasto to już w Wigilię, to sobie, to sobie zrobię w Wigilię to jedno ciasto, albo oba nawet, myślę, żeby na wieczór były. Muszę sobie to jakoś rozplanować i wszystko zaplanować, żeby było na tip-top. Mamy gości tylko w Wigilię, w drugi dzień świąt idziemy do rodziców, także spoko. No i jeszcze te sałatki, bla, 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 więc muszę sobie to wszystko poplanować, żeby sobie wszystko zrobić już, wiecie, żeby było jak należy. Najważniejsze to wiem, że co już robię. Na pewno będę piekła sernik z rosą, bo u mnie lubią, nie ma co wydziwiać. I będę chyba robić takie Raffaello bez pieczenia, bo to szybko można zrobić i nie będę musiała tego też robić od razu. Będę robić muffinki dzieciom, no i jeszcze dzisiaj te pierniczki.
No i tak to będziemy robić ryby w occie, ryby po tajsku, więc w pomidorę, w zalewie pomidorowej nie będziemy robić, no bo będą te po tajsku. No i smażone ryby na Wigilię, wiadomo, jakąś surówkę do tych ryb trzeba zrobić. Barszczyk, żurek to będę robić razem z mamą, muszę sobie kupić ziemniaki do tego żurku jeszcze. Yy, wiadomo, do barszczu to będę robić yy, jutro pierogi, no i będę robić też yy, te uszka. Yy, co jeszcze? Mm, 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 mm. Gdzie ja to wszystko zapisywałam? O, tutaj. I oprócz tego będę robić jeszcze sałatkę z tortellini. Mąż wpadł dobrze na pomysł, muszę od mamy wziąć przepis i jeszcze będę robić taką sałatkę z kurczakiem i pomarańczą. Nie robiłam jej jeszcze nigdy, ale taka jest świąteczna. Orzechy, pomarańcze, tam jest rukola, ten kurczak, więc też będzie fajna. A z tą gryzie kość mi za uszami. No i wieczorem sobie siądę i popatrzę tam w składniki i co mi wszystko potrzeba. No a oprócz tego, no to trzeba kupować takie jakieś napoje jeszcze, takie mocniejsze <laughs> napoje, jakieś wino, mm, jakieś słodycze też jeszcze, owoce się kupi, chałkę, pieczywo to pojadę kupić dzień przed, jakieś wędliny, ser i tyle. Wiecie co, to tak, tak się wydziwia, a potem połowa, a potem nie ma kto tego jeść, tym bardziej, że no na Wigilię to na Wigilię, to wiadomo, to wszystko przygotujemy, a, a potem w pierwszy dzień świąt, no to zjemy śniadanie w domu i pójdziemy do moich rodziców na obiad, także dobrze, żeby te sałatki były zrobione. No, będę chciała to jakoś ogarnąć, muszę to jakoś w Wigilię ogarnąć, bym chciała w Wigilię to wszystko. Odpada mi barszcz i żurek, bo będzie mi mama robić, więc wiecie. A jutro chciałabym te pierogi porobić. Yy. No i, no i te ciasta, ten sernik z rosą to jedynie taki bardziej wymagający. A tak to ten bez pieczenia, to bachciach i będzie zrobiony. Także ja zabieram się do działania. Teraz idę e, m, zrobić sobie kawę i e, pewnie zrobię kawę, wypiję kawę, zrobię im te naleśniki i pójdę na górę sortować to pranie. A na jutro mam listę, na której na pierwszym miejscu jest malowanie komody, robienie pierogów, girlanda i wianek na drzwi. Muszę sobie e, te grzyby teraz namoczyć do, do tego. Muszę zobaczyć, ile ja będę robić z przepisu Ania gotuje e, te pierogi i zobaczę. Super ciasto na pierogi. Co tu? Ile tych pierogów? Ile tu tych pierogów wychodzi z tego przepisu? Tu było chyba napisane. Ładnie to jest w ogóle, bardzo lubię tą jej stronę.
osiemdziesiąt cztery pierogi, także pięćdziesiąt dla nas, pięćdziesiąt dla mamy. pięćdziesiąt dla nas, trzydzieści dam mamie, bo mama mówiła, że tak dwadzieścia, nie więcej, bo nie będzie miał kto u niej tego zjeść. No ale dobra. Ile tych... Czekajcie. Kapusta. Kapustę będę miała od mamy. Muszę sobie jutro przywieźć. I muszę do niej w ogóle później zadzwonić, żeby mi to przygotowała. sześćdziesiąt gram suszonych grzybów. Mało. No. Pierogi z szklanka mało. No dobra. Dobra. Dobra, sprawdzę sobie to. Więc tak, namoczyłam sto gram, tu mam, tam w przepisie jest sześćdziesiąt, ale ja będę robić też dla mamy, więc chciałam trochę więcej. No przecież zwariuję. Nie liż mi garnków, muszę umyć ten garnek. Matko święta, no i będę musiała garnek myć, a jak se zapomnę, to będę jeść z twoją śliną. Podgrzybek brunatny i borowik szlachetny. Zamorzyłam, tu jest jakoś coś sto trzy gramy. Będę musiała jeszcze dokupić grzyby, jak jutro pojedziemy, bo chyba bym chciała jeszcze zrobić zupę grzybową w drugi dzień świąt, więc zobaczymy. Niech się to teraz moczy, jeszcze trochę tej wody dolejemy. Może. Dobra. Niech się moczą. Zaraz to przykryjemy. Gdzieś tu powinny nam mieć o, przykrywkę z tego. I one tak się teraz będą do jutra moczyć. No. Będę robić z tego jeszcze uszka i będę do barszczu i będę, to znaczy te pierogi też mogą być do barszczu, ale do barszczu lepsze takie mniejsze, a jak coś zostanie, to się zamrozi po prostu i będzie na kiedy indziej, chociażby na Sylwestra marzeń. No. To tu segregowanych śmieci. Ale teraz mhm, mhm, zrobię sobie kawi, kawisz, kawę. Muszę wylać tą wodę, bo niektórzy zapominają podkładać i się zbiera woda w tacce. A tego jest dość sporo. O.
Masakra. Pytacie mnie często o ekspres, kiedyś zbiorę się do tego i wam coś więcej o moim Aston Ekspresie powiem. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. I potem będę robić te pierniczki i będziemy je też zdobić, ale zdobić chyba też nie dzisiaj. Zobaczymy. A może dzisiaj. W zależności jak się do tego zabierzemy. Aston, co ty robisz? Ten pies mnie wykończy.
Duże.
Dużo światełek. Taka sytuacja. Chciałam się z wami pożegnać, tylko zapomniałam. Oglądam dalej opowieść podręcznej sama z psem. No cóż, takie życie. Świeczki się świecą. Tam też. Choinka. Szkoda, że sama. Wszyscy śpią. No ale trudno. Dooglądam odcinek i idę też spać, bo jutro poniedziałek i trzeba działać. W czwartek już Wigilia, trzeba się przygotować. Jutro pomaluję komodę.
Do usłyszenia w następnym vlogu.